Witam Was serdecznie. Przez to, że jest kilka osób, które śledzi mój kanał z piecem, informacyjnie tylko wrzucam, że jednak z piecem skończyłem. Już przeszedłem faktycznie na pompę ciepła. Pompę ciepła firmy Nibe. Przez to, że nie ma dużo informacji, najwięcej informacji jest o Panasonicach, no dobra, innych ogólnie firmach. Nibe jest niepopularną formą, że tak powiem, jeśli chodzi w Polsce o przejście na pompę. Ludzie o tym nie mówią. Ja opowiem, że to jest Nibe Split w takim oto modelu 10, mówię, że 9 kW pompa. Tutaj u mnie odpowiem już z góry, że wystarcza w zupełności. Dwa obiegi grzewcze, obieg podłogowy i grzejnikowy. Po prawej jest obieg grzejnikowy, po lewej podłogowy. Zasilenie w tym momencie, jak widzicie, około 28 stopni. Działa to na zasadzie krzywych grzewczych, jak chyba w każdej pompie. Można sobie to podejrzeć w informacjach. Tutaj działa to na zasadzie średniej temperaturowej dobowej. System grzewczy drugi to jest system podłogowy. Pierwszy w tym przypadku to jest system grzewczy grzejnikowy, ale też podstawa, że tak powiem, funkcjonowania tej pompy, ponieważ tym jest nagrzewany bufor. No i te temperatury są ważne, jeśli chodzi o później odbiór ciepła, też dla podłogówki. Średnia temperatura zewnętrzna, jak widzicie, 3,5 stopnia. Dla 3,5 stopnia podłogę mam tak ustawioną według tych krzywych grzewczych. Może ja Wam pokażę te krzywe grzewcze. O. Tutaj tak, że tak powiem, można zrobić szybkie regulacje tych krzywych, natomiast pewnie jak ktoś je ustawi, to ich ruszać nie będzie. Krzywa pierwsza, system pierwszy, zasilanie grzejników i bufora. Widzicie, przy 10 stopniach można sobie tutaj każdy ten, pokażę Wam może pierwszy system. Widzę, że nie chce mi tutaj wyostrzyć.
A może przejdę dalej, to będzie widać. System pierwszy. Każdy z tych elementów można sobie tutaj przestawić. Przypuśćmy, tu można podejrzeć na przykład dla tych 3 mniej więcej stopni. 33 stopnie będzie zasilanie ustawione. Tak naprawdę plus 3, czyli 36 stopni zasilania na bufor. To wszystko można sobie przeregulować. Przeregulować w takim zakresie, że jeżeli chcemy wejść, możemy tą sobie średnią tutaj podnieść dla tych 4 stopni na przykład w ten sposób, że przejdziemy tutaj, chociażby tutaj, podniesiemy tą średnią sobie, krzywa się nam będzie zmieniała. Ja tego nie zmieniam, bo na razie jest ok, to jest czwarta doba. W czwartej dobie zużycie, koniec czwartej doby, 72 kWh. Krzywa, natomiast jeśli chodzi o system drugi, czyli podłogowy, jakoś tam się kształtuje, na przykład głównie dla 0 stopni warto to ustawić. To będzie wtedy średnia temperatura, tak że ja mam ustawioną około 29 stopni wcześniej. Nie powiem, przy piecu było to znacznie więcej. Teraz jakoś to wystarcza. Ale przeszedłem też na podzielniki listwę podłogową z rotametrami. Na pewno to pomaga. Tutaj zostawione są 3 obiegi grzewcze. Planuję jeszcze dołączyć salon, który mam w tym momencie w grzejnikach. A zrobiłem to tylko dlatego, że założyłem też fotowoltaikę tej firmy. Falownik 9,38 kWp. Także jakieś informacje po drodze będę sprzedawał. Polecam. Dla pytających, czy pompa daje radę. Tak, daje radę. Grzeje. Tutaj mamy wartość kropelka, to jest ciepła woda użytkowa. Na zewnątrz teraz czujnik pogodowy pokazuje 12 stopni, jak widzicie po lewej. I dlatego dla tej średniej temperaturowej też dostosowuję resztę potrzebnych danych. Pozdrawiam.